Cześć wszystkim, Paweł z tej strony. Dzisiaj, właściwie może nie dzisiaj, właściwie 7 dni temu minął rok, odkąd skradziono mi wtedy 1,5 bitcoina z Bittrexu. Także gdzieś tam przeliczając na najwyższe kursy tych kryptowalut, które ja tam miałem, to wychodzi prawie pół bani. Tutaj też Wam to pokażę, bo wracając sobie do tego filmiku, który może jeszcze nie widzieliście, data 21 kwietnia, to poszło tutaj 105 litecoinów. No i miałem Ripple, które ktoś sprzedał za bitcoiny, no i przesłał sobie bitcoiny. No a tego Ripple było, z tego co ja kojarzę, około 25 tysięcy dolarów. 25 tysięcy dolarów, 25 tysięcy sztuk. No i to poszło. Tutaj nagrałem wideo, jak się zabezpieczyć przed tym, żeby komuś już nie można było ukraść kryptowalut. Także tutaj macie, jak nie widzieliście tego jeszcze, też kwestię zabezpieczenia sobie pewnych rzeczy, jeśli chodzi o kryptowaluty, to możecie to sobie sprawdzić. Na pewno kłania się to, żeby nie trzymać kryptowalut na giełdzie. Na pewno kłania się to, żeby nie pobierać jakiegoś dziwnego oprogramowania na swój komputer, czy jakichś generatorów darmowych coinów i tym podobne, więc tego się wystrzegajcie. I to, co na pewno ustawiać wszędzie, gdzie się da, tylko Google Authenticator i jeszcze jakieś dodatkowe zabezpieczenia typu, że można logować się z jednego IP i tym podobne. Także te funkcje są dostępne na różnych stronach, w różnych kopalniach, gdziekolwiek posiadacie jakieś monety, czy tak jak macie portfele pobrane na swój laptop, to tam też się ustawia PIN, zabezpiecza się portfel, pobierając sobie swój klucz prywatny, mając go ciągle offline i portfel też offline, żeby nikt nie miał do tego dostępu. Ale takie kilka refleksji po tym roku, bo ja wtedy pamiętam jak dziś, ja byłem załamany. To była akurat noc, nie wiem, godzina chyba 23 w nocy i ja pamiętam, że do pierwszej czy do drugiej w nocy po prostu siedziałem przed laptopem i patrzyłem sobie na ten stan konta, kiedy skradziono mi te 1,5 bitcoina i wtedy to było warte gdzieś 10 tysięcy złotych około. No, gdzieś tam chwaląc się, nie chwaląc się, ja to odzyskałem dość szybko, bo po tygodniu, ale jakby sama refleksja tego wieczoru i następnego dnia, nie wiem, być może mam tutaj tą książkę, która tak naprawdę mi pomogła, którą ja Wam od razu polecę. Jest książka Potęgi Podświadomości i ona mi bardzo dużo wtedy pomogła. Bardzo, bardzo. Bo ja wtedy zasypiając stwierdzałem sobie tak, dobra, mam to już w dupie, wyjeżdżamy, idę do roboty, idę robić, bo już nie mam siły nerwów na to, jeszcze tutaj ta kradzież. Oczywiście nie skradziono mi wszystkiego, tylko część, które miałem na Bittrexie, a całą historię możecie sobie obejrzeć, dlaczego mi ukradli. Ale przypomniałem sobie, jak zasypiałem o tej książce i o tym, że to, o czym myślę, tak naprawdę wpływa na to, co się później dzieje.
I powiedziałem sobie tak, że mogę się załamać, mogę się zdołować, albo mogę te pieniądze odrobić, te kryptowaluty odrobić. No i tak też zrobiłem. Chwyciłem się na następny dzień, sprzedałem część kryptowaluty Clubcoin, żeby móc, chcąc, nie chcąc, pospekulować trochę, wrzucając z powrotem w Litecoina i w Ripple, które Ripple po tygodniu dało cały zwrot straty. Później sobie odkupiłem z powrotem Clubcoina i te kryptowaluty, czyli tam Litecoina, którego mi ukradziono. No a Ripple niestety chcący, nie chcący spieniężyłem. I gdybyście sobie popatrzyli tak na historię, ile tak naprawdę te kryptowaluty skradzione były warte, to Litecoin w najwyższym punkcie był warty prawie 330 dolarów, może ciut więcej, więc 330 razy 100 sztuk, które tam miałem, no to jest 30 parę tysięcy dolarów, a Ripple był warty najwyżej około 3 dolarów, chyba ponad 3 dolary, możecie sobie sprawdzić. Tak, ponad 3 dolary gdzieś, no ponad 3 dolary tutaj macie pokazane, nie? Więc gdzieś całość straty po roku to prawie pół bani, około 120 tysięcy dolarów, których nie mam, ale jakby to wydarzenie mnie sporo nauczyło i ja tej straty jakby w ogóle nie kalkuluję, bo przez to jakby to wydarzenie, ja wziąłem je jako narzędzie, które ma mi w tym momencie pomóc. Jak sobie też prześledzicie mój kanał na YouTubie, ja tak naprawdę od tego momentu zacząłem cokolwiek działać. Byłem tak wkurzony, że jakby pierwszy raz coś takiego dało mi kopniaka. Jak sobie prześledzicie mój kanał, to tak naprawdę od momentu wrzucenia tego filmiku o kradzieży, gdzie spotkał się z całkiem fajnym przyjęciem, zacząłem pomagać w taki sposób, żeby właśnie pokazać, gdzie trzymać kryptowaluty, czym są kryptowaluty, czym jest blockchain, jak zabezpieczać i tym podobne. I tak naprawdę ja osobiście dzięki temu wydarzeniu się rozwinąłem i wziąłem tak naprawdę do roboty, jeśli chodzi o takie sprawy, powiedzmy, marketingowe, gdzieś tam rozwoju osobistego, zarobków. Oj, czekajcie, tak. Także mi to osobiście dało kopniaka. Wiem, że bez tej książki chyba nie dałbym rady, bo od razu sobie pomyślałem, że mogę się załamać albo mogę to wziąć i wykorzystać w jakiś sposób. Jak sami zobaczycie, nawet sama liczba wyświetleń tego filmiku gdzieś tam dała mi kopniaka i też miłe słowa, które gdzieś tam padały, ale to pozwoliło mi na to, żeby wymyślić jakby sposób na to, żeby dalej działać. I tą stratę odrobiłem, tak jak mówię, w tydzień, bo udało się przyspekulować akurat przy majowych, powiedzmy, wzrostach, tam kwietniowo-majowych wzrostach, ale z perspektywy roku, kiedy ja na to patrzę, to tak naprawdę gdyby nie to wydarzenie, to podejrzewam, że byłbym dużo, dużo, dużo z tyłu. Oczywiście mnie to sporo kosztowało tak naprawdę, bo gdybym sobie podtrzymał, no to mógłbym zarobić jeszcze jakieś tam, powiedzmy, dodatkowe pieniądze, ale tutaj znowu nie gdybam, bo to, o czym ja Wam mówiłem, zobaczcie, nawet jeżeli pokazałem Wam najwyższe ceny tych kryptowalut, to ja Wam osobiście powiem, że na sucho jestem stratny pół miliona.
Jeśli chodzi o te dwie kryptowaluty. Gdybym je sprzedał w najwyższym momencie, ale po pierwsze, nie wiedziałem, jaki będzie najwyższy moment kryptowaluty, tych dwóch kryptowalut, w których będę je mógł sprzedać, a po drugie, kiedy Ripple skoczył do 25 centów, to ja wiem, że chyba większość bym sprzedał, albo 90% z tego względu, że kiedy moja koleżanka zapytała mnie, co bym zrobił, gdybym miał tyle i tyle teraz Ripple, bo sama miała ten problem, to ja powiedziałem, przy tej cenie sprzedałbym i kupiłbym następny projekt, więc cena tam była w granicach 25-30 centów i ja osobiście pewnie bym sprzedał, nawet nie wytrzymałbym do 3 dolarów. I tutaj też jakby ta informacja dla osób, które gdybają, że na przykład nie opłaca się wydobywać, bo cena jak skacze tam wyżej, to ja sobie mogę sprzedać i zarobię na tym dużo więcej. Guzik zarobisz, bo nie wiesz, jaka będzie maksymalna cena i zazwyczaj będzie tak, że sprzedasz w takim momencie, w którym jeszcze być może sprzedaż na górce będzie jeszcze powiedzmy spadek, a później znowu kryptowaluta będzie miała jeszcze wyższą cenę i ty znowu będziesz mówił, że zarobisz więcej. Także tutaj to tak nie działa. Ja się z czystym sumieniem przyznaję, że nie wytrzymałbym do takich cen. Litecoina miałem swój poziom do 50 dolarów, przy którym sprzedałem, osiągnął ponad 300 dolarów. Ripple chciałem sprzedawać po 25 centów, kiedy miałem. Cena osiągnęła 3 dolary ponad, ale wiem, że sam bym nie wytrzymał do tego momentu. Także też taka rada gdzieś dla Was i to, że jeśli nawet, bo to też jest ciekawe, że po obejrzeniu tego filmiku miesiąc czy 2 miesiące później napisały do mnie może 3-4 osoby z tym samym problemem, że zostały okradzione. Ale zaraz po tym, jak obejrzały to wideo, znaczy może nie zaraz, widziały to wideo, a po miesiącu, dwóch czy trzech ich okradziono. Tylko w taki sposób, że nikt nie wziął pod uwagę tego, co ja mówiłem w tym wideo, co trzeba zrobić, żeby nie zostać okradzionym, albo jak zminimalizować to ryzyko, no bo zawsze gdzieś tam jest obawa, że ktoś nas może okraść. I najlepsze jest w tym wszystkim to, że ktoś wiedział, jak się zabezpieczyć, a tego nie zrobił mimo wszystko. I tutaj też wychodzi z tego lenistwo według mnie. Większość osób nie bierze pod uwagę tego, że coś faktycznie może się wydarzyć, jeśli chodzi o taką kwestię, że mogę zostać okradziony. A po trzecie i chyba najważniejsze, każdy uczy się na swoich błędach. I każdy, tak jak ja, tak i ty, tak i inne osoby muszą stracić w głupi sposób, w mądry sposób, w jakikolwiek sposób, żeby się nauczyć tego, że są pewne metody, są pewne sposoby, a na pewno będzie to lekcja na przyszłość, jak się w pewien sposób zabezpieczyć przed stratą, przed głupim inwestowaniem, przed gdybaniem, przed zabezpieczeniem odpowiednim portfeli swoich kryptowalut, przed nietrzymaniem kryptowalut na giełdzie, tylko na bezpiecznych portfelach. Także prześledźcie sobie to wideo, jeśli wy sami mieliście problem, jeśli chodzi o kradzież, albo chcielibyście po prostu zabezpieczyć to, w co zainwestowaliście, bo Chyba nie ma nic gorszego, jeśli pierwsza inwestycja, a po chwili ktoś Wam to ukradnie. A to jest możliwe. Chcąc, nie chcąc, kiedy jesteśmy online, jest to bardzo możliwe, że ktoś nam może wykraść nasze, powiedzmy, kryptowaluty czy inne rzeczy, które posiadamy, bo w pewien sposób nie zabezpieczymy sobie tego, co mamy. Także też sobie prześledźcie, jak zabezpieczać swoje rzeczy. Mi to dało dużą lekcję. Ja to wykorzystałem dla siebie, mimo że się załamałem przez pierwsze kilka godzin, to dzięki tej książce, i polecam ją każdemu, żeby przeczytać, bo właśnie w tych chwilach kiepskich, kiedy masz świadomość taką, że to, o czym myślisz, powoduje to, co masz, więc gdybym ja się wtedy załamał i stwierdził, nie, pieprzę to, mam dość, to już bym dalej pewnie nie działał w tym temacie, a na pewno bardziej bezpiecznie. Ale wziąłem sprawy w swoje ręce tak naprawdę, wiedziałem, że wszystko jest w mojej głowie i no i co tu dużo mówić, no myślę, że wygrałem na tym przez ten rok. Także tu też gdzieś dla Was moje spostrzeżenia, kto będzie chciał, to wykorzysta. Dzięki za usłyszenie, trzymajcie się i miłego dnia.